Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kot_Duch i witam was serdecznie w kolejnej serii, jaką jest seria z gry Don't Starve. Tak, tak, witamy w Don't Starve. Stardew Valley! Tak, zaczynamy nową przygodę na farmie. I już z samego początku chciałbym was przeprosić, że tu nie ma muzyki, aczkolwiek nie da się przyciszyć muzyki w lobby. Chociaż bardziej to jest menu. No ale wracając. Gra jest na tyle głośna, że ja nie słyszę swoich myśli i po prostu nie wiem, co ja mówię. Oczywiście już w grze jakby wszystko będzie tam spokojnie, tylko tak jak mówię teraz. Stardew Valley myślę, żeby pojawiło się już w tym tygodniu. Ja to nagrywam po nagraniu The Flame in the Flood. Więc no, myślę, że sobie zaczynamy. Tak samo mam nadzieję, że tak samo jak The Flame in the Flood gra wam przypadnie do gustu. Ja w Stardew Valley powiem wam szczerze, że oj, dawno grałem. Name. Przez L musi być niestety. Nazwa farmy. Powiem szczerze, że no tak nie wiem, aczkolwiek może być Cat's Farm. No, chociaż po prostu cat. Favorite thing. Niech będzie kebab. Dobra. Pozdrawiam Kuwę, który napisał mi właśnie, czy jest odcinek nagrywany. Tak, odcinek jest nagrywany. Pozdrawiam serdecznie. Preferowane zwierzę. Myślę, że to będzie kitek. Jako że osobiście mam kota, to wybiorę rudego, bo mój jest rudy. I teraz tak, postać. Dobra, kolor skóry chyba będzie ten, może być. Jest tu tyle włosów. Dobra, myślę, że te nie są najgorsze. Jakąś bluzkę. Może być coś takiego. No, w porównaniu z włosami to tutaj akurat nie większego wyboru nie mamy. Można mieć brodę. Kluczyki. Nie no, ja myślę chyba, że z tego akurat nie zrezygnujemy. Kolor oczu. Taki bardziej niebieski bym poprosił. Trochę czarniejszy. Chociaż nie.
No, nie jest najgorzej, tak? Dobra, kolor włosu taki trochę czarniejszy może. Jeszcze trochę? Okej. Myślę, że jest okej. I kolor spodni. Trochę ciemniejsze jakby były, to żeby się pasowały do tego, do góry. I teraz tak, myślę, że weźmiemy chyba sobie standardową farmę, bo powiem wam szczerze, że na żadnej z tych poza tą nie grałem i myślę, że ta podstawowa jednak jest podstawowa, ale zarazem jest chyba najlepsza, tak mi się wydaje. I tak, intro zostawiamy, bo co prawda ja już je widziałem, ale niektóre osoby z was mogły jeszcze nie widzieć. Tak więc ja się zamykam i startujemy. Dobra, chyba zrobiłem źle, że nie dałem tej muzyki, też tak cicho <laughs> jest. A ogólnie to jeśli ktoś umiałby ogarnąć Stardew Valley po polsku, w sensie streszczenia, znaczy streszczenia, tak, streszczenie, spolszczenia, to byłbym wdzięczny, jakby się ze mną skontaktował nawet w komentarzu i, że tak powiem, nakierował mnie na tą właściwą stronę. Bo problem jest taki, że ja już kiedyś próbowałem sobie na spolszczenie Stardew Valley, tylko że no nie wyszło mi. Co prawda ja angielski jako tako umiem i sobie tłumacząc bardzo luźno, jednak coś tam zrozumiem, ale wiem, że nie każdy z was może ten angielski mieć na tyle opanowany, żeby mógł sobie pozwolić na tłumaczenie tego wszystkiego, a ja wolałbym nie tłumaczyć. To nie jest tak, że ja angielskiego nie umiem, bo angielskiego akurat nie umiem, tylko problem u mnie jest taki, że ja to tłumaczę po swojemu, nie zawsze rozumując to tak, jak jest w przekazie. W sensie ja to mówię swoimi słowami. Dobra, tego jeszcze nigdy nie widziałem. No. A jakby było spolszczenie, to myślę, że każdemu z nas byłoby chyba najwygodniej.
Ja na scenkach różnych albo na jakichś, nie wiem, rozmowach z villagerami, wieśniakami, którzy tam mieszkają, czy tam miejscowymi, żeby nikogo nie urazić, będę dawał na tyle czasu, żebyście mogli sobie zastopować filmik i w momencie, kiedy chcecie po prostu przeczytać to, co chcecie. Bo też nie każdego interesuje na przykład fabuła, a na przykład rozgrywka. Niektórych nie interesuje za bardzo rozgrywka, a na przykład fabuła danych postaci. I no tutaj jest akurat różnie, więc też nie chcę tracić czasu na odcinku, który mógłbym inaczej, że tak powiem, spożytkować. Dobra, no to udajemy się na farmę. Pierwsze odcinki będą dość, brakuje mi słowa, amatorskie. Pod tym względem, że ja w Stardew Valley, tak jak już napominałem, grałem naprawdę dość dawno i powiem szczerze, że o Stardew Valley strasznie dużo zapomniałem. Aczkolwiek mam nadzieję, że mi wybaczycie i jakoś to wszystko pójdzie. I tak samo dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie, a przynajmniej w jakim... Znowu brakuje mi słowa. Muzyka jak zwykle za głośno. Chociaż widzę, że może dodali nową muzykę, bo jej chyba nie było, tak mi się wydaje. Czy to nie dziwne, że jakiś stary gościu siedzi nam w naszym domu? Szkoda, że nie da się włączyć ustawień i w tym momencie przyciszyć tej scenki.
Dobra, żegnamy. Halo, panie Kurczak. Proszę się zamknąć. Dziękuję bardzo. Zasadnicze pytanie. No właśnie. Tak samo, słuchajcie, gram bez żadnych modów, bez niczego tak naprawdę, bo nie widzę potrzeby, abyśmy grali z modami, których zresztą nie potrafię <laughs> zainstalować. Ale czy to jest ważne? Nie. A przynajmniej tak mi się wydaje. Chwila, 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 bo tu dalej jest za głośno. A przynajmniej w moim odczuciu. I tak jak wcześniej chciałem dokończyć, niestety nie zdążyłem. Dajcie znać w komentarzach, w jaki sposób chcecie, aby cała seria była prowadzona. Chodzi mi tutaj bardziej o... To jest dalej za głośno. Chodzi mi tutaj bardziej o to, że mam dwa pomysły na temat, jak potoczyć tą serię do końca. Bo też wiem, że kiedyś ta seria i tak się musi skończyć. Tak mi się bynajmniej wydaje. A bardziej chodzi mi tutaj w kwestii, czy chcecie, abyśmy ograli tylko 4 lata i po 4 latach powiedzmy na moim prywatnym, żebym, a inaczej, aby po tych 4, Jezu, 4 lata? Nie, 4 pory roku. Boże, gdzie 4 lata? Abym po całym jakby roku oprowadził was po mojej prywatnej farmie, czy robić powiedzmy, no nie wiem, 2, 3, 4 lata po, no nie wiem, łącznie 300 odcinków. Co prawda powątpiewam, aby mi się chciało tyle prowadzić, ale wszystko zależy od was. Ja jestem w stanie przysiąść do tego i rzeczywiście to wszystko nagrać. Tak więc jestem, słuchajcie, otwarty na każdą propozycję, chyba że wymyślicie coś nowego, to bardzo chętnie wysłucham i zapraszam do komentowania i do dyskusji w sumie. Mamy pierwszy dzień, więc ja myślę, że chyba na razie zajmiemy się ogarnianiem tego, jak nasza farma wygląda. Bo no, zarośnięta jest strasznie.
Muszę się tak samo przyzwyczaić do tego sterowania, bo na przykład po przedchwilowym nagrywaniem The Flame in the Flood w Stardew Valley naciska się inwentory pod E, a w The Flame in the Flood I. Gdzie powiem szczerze, że nie szczególnie chce mi się bawić w ustawienia, bo na przykład jak, no nie wiem, w tej grze pod I może coś być, no to w tym momencie muszę sobie zmienić jakby na inny klawisz. A no to jest jednak no trochę marnowanie czasu według mnie. Dobra, pierwszą faremkę zrobimy sobie gdzieś w miarę tutaj. Żebym ja się tylko jeszcze potrafił. Bo jest 3, 4, 5. Teraz pytanie, czy ja umiem liczyć. Dobra, takie poletko powinno wystarczyć aż za. Dobra. Dobra. I standardowo zapraszam do łapki w górę, subskrypcji, komentarz tak samo mile widziany, tak samo jak komentarze w kwestii tego, jak seria ma być prowadzona. I zapraszam oczywiście na Twitcha, gdzie sporadycznie, ale jednak często robię live'y. Znaczy często. Często to ja bym chciał, ale no. No niestety, mimo że są wakacje, to czasu i tak dalej brak. Aczkolwiek postaram się, słuchajcie, bardziej się pobawić w tego YouTube'a i Twitcha w czasach wakacji, bo no jednak to jest rzecz, którą bardzo bym chciał jakby kontynuować, ale no nie mam też tak bardzo możliwości. Aczkolwiek zrobię co w mojej mocy. Myślę, że pójdziemy sobie chyba jeszcze do sklepu, kupić sobie jakieś nasiona. I w sumie najważniejsze to pasowałoby poznać nowych ludzi, tak? W sumie jesteśmy nowi, no nie? I tak dosłownie panoszymy się po farmie, której tak nie jest, czy to znaczy, która jest nasza, ale nie od początku należała do nas. W sumie chyba z tego co pamiętam, tutaj jest jeszcze zadanie, żeby wszystkich poznać, więc let's make it. Ale tak samo jak w The Flame in the Flood muzyka tutaj też tak, Jezu, przepraszam, ja naprawdę nie potrafię się ostatnimi dniami wysłowić. Aczkolwiek gra ma tak samo piękną ścieżkę dźwiękową i muzykę. Aha. Ja zapomniałem, że tutaj się ma tylko kilka miejsc. Wracając, gra ma naprawdę piękną ścieżkę dźwiękową, tak samo jak i muzykę, tak samo jak i The Flame in the Flood.
O panie. Początki zawsze są trudne, tak? Ale jak już się ładnie ustawimy, będziemy mieć zwierzątka, to już jakoś to pójdzie. I ja myślę, że tak, to możemy posprzedawać, bo chyba raczej nam się nie sprzeda. Ja bym może ściął drzewo i sobie zrobił może tą skrzynkę na szpargały, które mi tak w tym momencie nie są za bardzo potrzebne. W sumie w pierwszej porze roku, to znaczy wiośnie, będziemy raczej się skupiać bardziej na zbieractwu, myślę. I raczej z tego będziemy żyć, bo nie wydaje mi się, abyśmy zarabiali nie wiadomo ile pieniędzy z jakichkolwiek upraw, których i tak jak na razie nie mamy. Boże, i już jesteśmy zmęczeni. Oj. O panie, i to chyba było tyle, co żeśmy zrobili dzisiejszego dnia. Kurczę, a szkoda. W sensie pierwsze dni są na tyle trudne, że tu nie ma nic, ani miejsca, ani nic. Pierwszy dzień, co prawda, trochę żeśmy stracili moim, no jednak złym rozsądku. No aczkolwiek trudno, to są pierwsze dni, my mamy mieć prawo do błędów, tak, a zresztą na błędach się uczymy najlepiej. 140. Dobra, już jest drugi dzień, a to jest zaledwie, nie wiem, 10. minuta odcinka. O, prawie 20. No ale co tam. Lecimy, słuchajcie, dalej. Pierwsze co to dzienna telewizja. Neutralne są duchy, to niech sobie będą. O. Dobra. A tej wiadomości chyba nie było kiedyś. Tak mi się wydaje. Chwila, wracając, bo tak, pierwsze co to my podlewamy sobie nasze roślinki, bo to jest najważniejsze w tym momencie, co mamy. Myślę, że Stardew Valley będzie dość luźną grą. Tutaj tak naprawdę nie trzeba się z niczym śpieszyć, nie trzeba, nie wiem, gonić niczego. Tylko jej sterowanie. Już powiem wam szczerze, że najgorszą rzeczą w tej grze jest muzeum. Co prawda jeszcze w nim nie byliśmy, ale jak do niego pójdziemy i zrobimy na tym save'ie kiedykolwiek całe muzeum, to będę dumny jak nie wiem co, bo nawet na prywatnym save'ie, gdzie na obecną chwilę mam A teraz, żeby was nie wprowadzić w błąd, na pewno mam trzeci rok. Nie wiem dokładnie, którą porę roku, ale trzeci rok mam. A mimo tego, że ja mam ten trzeci rok, to dalej nie mam zrobionego muzeum. Kto wie, ten wie, a kto nie wie, ten się no niedługo w następnych odcinkach dowie. No powiem szczerze, że z tym muzeum jest no dość problematycznie. Louis ma siódmego dnia. Będę musieć sobie poczytać przed następnym odcinkiem, bo pewnie w następnym odcinku albo w następnym następnym. Pewnie Louis będzie miał już urodziny i będę musieć sobie wyczytać od 8. Dobra, pójdziemy sobie za ten czas nad morze może. Wracając, wtedy będzie mieć urodziny i ogarnę sobie, co on lubi, aby już u niego, że tak powiem, zapunktować. O. Powiem szczerze, że tej scenki nigdy nie miałem. Ona musiała dojść chyba... A nie, bo teraz dostaniemy wędkę. To no nie, to chyba nie wiem. Kurczę, powiem szczerze, że już naprawdę nie pamiętam. Mam strasznie krótką pamięć. Tak, dostaliśmy wędkę. Dobra, przynajmniej to jest jakieś nowe źródło utrzymania, tak? Które dość szybko nam w sumie wpadło. Ryby tutaj są dość z początku dość opłacalną metodą zarabiania. To trzeba akurat przyznać. Dobra, skoro tak, to myślę, że przejdziemy sobie tutaj i zobaczymy, co nam może da. Co jest nie tak? Dobra, może tym razem... No przysięgam, coś mi trafi. Dobra, to było to. A czy tu coś jeszcze jest? Robaczki są. I tutaj jest miejsce, gdzie my za bodajże 200 drewna?
Za 300 drewna będziemy mogli zrobić sobie most, na którym, znaczy bardziej taką kładkę, do której będziemy mogli przejść do drugiej części plaży, na której jest dość sporo ciekawych i zarazem drogich rzeczy. Więc będzie trzeba nad tym pomyśleć. Lecimy sobie teraz do sklepu i kupimy sobie nasiona. I myślę, że Maru! Już mamy poznane chyba 4 osoby. W sensie 4 mówię, bo od samego początku liczy się... Tak, 4. Bo spotkaliśmy Luisa i spotkaliśmy... Jak ona miała? Robin. Dobra, myślę, że kupimy sobie ziemniaki. W końcu ziemniak płynie w polskiej krwi, tak? A tutaj widzę jeszcze ktoś jest. To jesteś Caroline. Witamy panią Caroline. Czy tutaj ktoś jeszcze jest? O. Dobra, myślę, że przed urodzinami w sumie, już nie przesadzajmy, przed urodzinami Lewi Luisa na pewno sobie ogarniemy wszystkich znajomych, znaczy znajomych, mieszkańców tego przybytku. No chyba, że stanie się rzecz bardzo podobna co do mojego save'a, bo zbagowała mi się kiedyś Robin, znaczy Robin, Lia chyba się nazywała. Oj, taka, co mieszka na takim dość takim odludkowym miejscu. I ona cały czas siedziała w chałupie i dosłownie o każdej godzinie, kiedy ona miała wyjść, nie wychodziła. Dopiero chyba w drugim roku wyszła, jakimś cudem odbagowała się. Nie wiem w sumie, czego to było przyczyną, ale no najważniejsze, że wyszła w sumie. Dobra, mamy ziemniaki, mamy wszystko, po co żeśmy chyba przyszli. Jest to połowa dnia. Możemy sobie pójść jeszcze na dół. Na dole chyba jeszcze kilka osób mieszka. Powiem wam szczerze, że naprawdę nie pamiętam. Marni! Marni? Czy ja dobrze pamiętam? Tak, Marni. Dobra, u niej się z tego co pamiętam kupuje zwierzęta. A to jest taka diwa. Taka wsiowa. Ty jeszcze chyba miałeś siostrę, tylko czy myśmy siostrę widzieli? Nie wydaje mi się. Dzisiaj pewnie nie wejdziemy, bo chyba trzeba mieć odblokowaną, no... Musimy być przyjaciółmi z nim. A to już nikogo nie ma. Dobra, to niech sobie siedzi w tym pokoju, skoro wychodzić nie chce. Sprawdzimy sobie teraz ten domek.
Jak zwykle nikogo. Jesteś i ty. Jach, dokładnie. No dobra, teraz tak. W sumie kilka osób mamy. Pójdziemy sobie w mega tajemnicze i tajemne, legendowe miejsce, gdzie rośnie pradawna cebula, o ile tutaj będzie. Jest i naprawdę jedna. Ja mogę tutaj coś wyrzucić. Ty mi się nie sprzedasz, ja wolę cebulę. Ale gdzie tylko jedna? A, przepraszam, zwracam honor. Jedna srebrna. No dobra, no tam jedna cebula to tam już mniejsza o to. Ale w razie czego już jakieś tam pieniążki z tego myślę, że dostaniemy. Chociaż nie wiem, czy żeby nie zostawić tych pierwszych rzeczy. W sumie nie wiem, czy nam się potem nie sprzedadzą, wiecie. Na ciebie już nie mam miejsca. To po ciebie zaraz wrócę. Na samym początku myślę, żebyśmy od razu lecieli po kupno plecaka. Bo plecak w tej grze to jest jedna z mega pomocnych, a zarazem rzeczy, bez których się praktycznie grać moim zdaniem nie da. Chodzi mi tutaj bardziej o to, że brak miejsca jest po prostu... No, w tej grze strasznie doskwiera. W szczególności z późniejszymi momentami gry. Muszelki mi się chyba nie sprzedadzą, tak myślę. Dobra, posadzimy sobie ziemniaki. O. No i superowo. Muszę sobie przypomnieć, jakie tutaj były, że tak powiem, hitboxy danych jakby kratek. Bo leję pod siebie, a nie przed siebie. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Dobra, zostało mi jeszcze trochę energii. W sumie nic już za dużo nie porobimy, ale moglibyśmy jeszcze ją jakoś spożytkować i trochę oczyścić tą część farmy. No, nie konewka.
Czy mi starczy energii, żeby ściąć drzewo? Osobiście powątpiewam, no ale... O, jednak. Dobra. Pieniek zostawimy już raczej na jutro, bo 15 zostało mi, a nie wiem, ile dokładnie idzie na pieniek. Ale te mniejsze rzeczy myślę, że chyba na luzie możemy sobie wziąć. Dobra, zostało mi jedno, więc ja myślę, że to jest moment chyba, żeby pójść już spać. To normalnie chodzi o 4:30 spać. O, ładnie sobie zapalimy, żeby było nastrojowo. Dobra, no to idziemy spać. Dobrze, ale słuchajcie, myślę, że jak na pierwszy odcinek, myślę, że... No i super. Level wbity w foraging po polsku, żeby to nie głupio zabrzmiało. W zbieractwu. Myślę, że chyba tak możemy to nazwać. 150. No nie jest to za dużo, ale też nie jest mega mało. Słuchajcie, myślę, że jak na razie to jest koniec. Pada deszcz, więc jutro będzie ciekawie. Znaczy jutro. W następnym odcinku będzie na pewno ciekawie. Myślę, że jeszcze nie wiem, co zrobimy, aczkolwiek bardzo wam dziękuję na ten moment za to, że byliście. Że każdemu temu, kto dotarł do samego końca. Tak. Język mi się dzisiaj plącze sakramencko. No i słuchajcie, łapka w górę, subskrypcja i komentarz bardzo mile widziane. Ja byłem Kot_Duch. I co? No i do zobaczenia. Pa!